Siema, siema, tutaj Kaczka z nieba, a w dzisiejszym odcinku polatamy se samolotami niemieckimi, bo nie miałem pomysłu. Tu możecie zobaczyć, jak mam to rozwinięte, drzewko wam tu pokażę, też mam to rozwinięte dobrze, ale bez zbędnego gadania przechodzimy od razu do rozgrywki. Nawet nie wiem, co się... <clears throat> Ładuj, ładuj, ładuj! No ładuj się, rzesz! Dobra, w końcu. W końcu się to załadowało. Ja myślałem, że się to nigdy nie załaduje. Dobra. Opuszczona fabryka. Ale to jest mapa czołgowa. Aha, okej. Nie wnikam. Na początku sobie polecimy BFM E3. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 i wzniosłem. Jak widzicie, tak to tu wygląda. Ja podgłośnie słuchawka. Tak to ogólnie samolot wygląda. Ma dwa działa 20 mm tu po bokach i w środku ma tu 2 KM. I takiego tutaj wygląda. Tu pan pilot siedzi, wnętrze też ma tu. Ale teraz to się nie liczy, tylko niszczenie. J22 i fokal. Że będzie ze mną krucho, tak. Tak, chyba będzie ze mną krucho, bo to Focke-Wulf. Ale dobra, spróbujemy. Dostał coś. Trafcie, jest, nie, nie. Jezus Maria, trafcie pociski!
W końcu! Jezus, właśnie dlatego najmniej razy latam niemieckimi, bo nie da się nimi nic trafić. Ale nie wiem, albo to zależy od mojego celowania, albo to zależy po prostu od waszego. Ja za 10 sekund to sobie polecimy na to. W ogóle jakie mam przyciski? Smugowe. Nie. Proszę. Ja właśnie nie. Dobra, w końcu. Dobra, co jest? Polskiego. Trafił. O, ten już... No dobra, ogona nie ma. Nie wiem, czy go dobić. Dobijmy. To był mój frag. O, to, o Jezus. To było F4, czyli taka lepsza wersja mojego. No to se teraz polecimy to Henkerem B, Henker 112B. O. Pamiętam, jak mój kolega obóz samotnie. O co chodzi? Tam jest kruk. Kruk. Kruk znikł. Never mind. Bo tu mi pokazuje, że... A to, dobra, bo zastanawiam się, co wokół mnie tak lata. A dobra, już polećmy na tego kruka, bo to się robi coraz bliżej. No nie no, o Jezus, jak to słońce. Dobra. Aj. To był mój frag. To był mój frag. To był mój. Już mi ukradli. Dobra, lecimy na dół. Nie będzie odcinek trwał 3 godzin, nic się w nim nie dzieje. Tylko będzie latanko i niszczonko. Dobra. Tu jest. Ale w sumie chłop się pali. Nie. Mało co jest przeciw. Tam, Daleka go dwa, a to to jest japoński. Dobra, nie ma jednego. Jeden ptaszek zniszczony. Przestrzelony, co ja gadam. Zniszczony to by się cały rozstrzelony. To dobra. Powiem. To latanie taktyczne. Aha, środek. O, Japończyk tu. Ło. A. Serio ster mi rozwalił? Serio? Ale no to na serio. Musiał mi ster rozwalić. No musiał chłop chyba. Bombowce to jest dobry bombowiec, ale dobra. Focke-Wulfem, bo nim rzadko latam, bo tak bo mega wolno skręci. Ale się kręci. To gdzieś. Jak wariat. A co u mojego pilota? Wnium, dobra. Dobra, przestanę, bo się widownia mnie zżywi. <laughs> Co? O Jezu, oni to... Tylko marka, ona się rozbije. Tak. Boże, ja to widziałem. Może smutna nasza baza. Smutna nasza baza. Została tak podle bombardowana. Ale dobra, tu jest. Nie wiem, polećmy jak najwyżej. Jak to wygląda? WAG, F, P i P. Polecimy na tego D. Zapy. Nie, potworze. Nie, bo mi cię Chodź. Tu. Nie, pilot, nie, proszę, nie rób mi tego, pilot. No i... Aj. Ale to jest blisko bazy, nie mam bomb. Albo po co?
Ło! To było krytyk. Paliwo. Nie, niezły krytyk, jak mi tylko paliwo mu zniszczyło. No. Ja rozbiję się, rozbiję. Cud, że wykręciłem. W sumie to przeciwników nie ma, wszyscy są na górze. Tam jest poleciał. Dobra, polećmy do nich na górę. Polećmy, zobaczymy co nie? Wiesz pan, w sumie bitwa i tak się zaraz kończy. A ja nie chcę tego odcinka przedłużyć. Działa mi się kończą, a to źle wróży. Nie, nie rozwalę go. Ała! Ła, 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 ła. Ła. Tu jest ta kobra, wykręcaj silnik. O, jest! Wykonana! Super! Kolejna ironia z drugiego odcinka na moim kanale. Dobra. Bitwa poszła nawet dobrze dla nas, więc to było na tyle na dziś. Ja się z wami żegnam. Cześć!